Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ericsson i zapraszam was na drugi odcinek 10 mało znanych ciekawostek Need for Speed Underground 2. Zaczynajmy! W grze istnieje glitch umożliwiający automatyczne przyspieszenie pojazdu. Działa on tylko w samochodach z tylnym napędem. Najpierw parkujemy samochód w taki sposób, aby dotykał ściany, następnie przytrzymujemy klawisz ręcznego oraz przyspieszenia. Kiedy usłyszymy pisk opon, wszystko jest na razie ok. Kiedy się ruszamy, musimy się w cudzysłowie ocierać o ścianę. Trzeba to korygować poprzez skręt w lewo lub w prawo, w zależności od tego, jak jesteśmy ustawieni. Ocieramy się tak o ścianę przez 8 sekund, możemy ewentualnie dłużej, następnie puszczamy ręczny i zaczną się dziać cuda. Możemy to także zrobić poprzez jazdę na wstecznym, z tym, że trzeba mieć szczęście, aby się bieg wsteczny włączył. Na wstecznym jednak jest to trochę niestabilne. Jeżeli wyłączymy światło za pomocą Extra Options przy użyciu klawisza H, to światła stopu nie będą się świecić, po prostu zgasną. Przy słabym trybie świecenia światła stopu będą świecić trochę ciemniej od postojowych. Wszystkie SUV-y są jedynymi pojazdami w grze, które nie posiadają bodykitów poszerzających.
Jeżeli będziemy w trybie online i wciśniemy przycisk Log Off, otworzy się dziwny dźwięk. Kiedy jesteśmy w wyścigach Street Cross albo driftach, strzałka informująca o zmianie biegu będzie się pojawiać na dłuższy czas. Dla porównania wejdę teraz do jazdy dowolnej. Kiedy mamy maksymalne obroty i puścimy i natychmiastowo wciśniemy klawisz gazu, nie otworzy się dźwięk turbo. W Beacon Hill, niedaleko dealera samochodowego, istnieje kałuża, która ma dwa właściwości. Po pierwsze, gdy przez nią przejeżdżamy, wydawany jest dźwięk taki sam, jakbyśmy rozwalili beczkę z wodą. A po drugie, kiedy będziemy robili burnout, nie będzie się wydobywał dym z opon. Kiedy ruch uliczny będzie przejeżdżał przez tą kałużę, dźwięk się nie odtworzy. Wspominając o dealerze samochodowym, to ostatni słupek ma bardzo dziwne właściwości. Kiedy dotkniemy go z boku, zostaniemy automatycznie przerzuceni na drugą stronę i odwrotnie. Kiedy mamy włączone filtry, część mapy może wystawać poza radar.
Dzięki Extra Options mamy możliwość zainstalowania naklejek na maskę oraz neonów we wnętrzu samochodu. Normalnie nie jesteśmy w stanie ich zamontować, bowiem jakaś wyższa siła nie pozwala na montaż wcześniej wymienionych elementów. Na szczęście jednak Extra Options rozwiązuje ten problem. Chciałbym nadmienić również, że jeżeli w jakiś sposób zamontujemy naklejki na maskę bądź neony w samochodzie, używając debugowanego tuningu, nie zauważymy żadnych zmian. Mówię tutaj o trzeciej wersji Extra Options. Z jakiegoś powodu wersja pulsująca nie działa. To by było na tyle. Zanim się pożegnamy, pokażę wam coś pseudo śmiesznego.
ING Bank Śląski. Liczą się ludzie.
W następnym odcinku. A w jeszcze innych odcinkach.
No dobra, chyba już wam za dużo zaspoilerowałem, ale to nic. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia.